Oki pokazuje spadek formy, a może właśnie jej wzrost. Czy album roku już wyszedł i wydał go Otsochodzi? Na te i inne pytania odpowiemy sobie w tym odcinku rapowego Q&A. Ja jestem Bart, to jest RapRiver, zapraszam do oglądania. Ejo, dawno nie było takiej luźniejszej formy, gdzie sobie po prostu odpowiadałem na pytania z Instagrama. Właśnie, bo nie powiedziałem, to są pytania z Instagrama, więc jeżeli chcesz, żeby następnym razem to twoje pytanie pojawiło się w odcinku, obserwuj nasz profil, uważam, że całkiem warto, nie przeoczysz też informacji o evencie muzycznym, który ostatnio się odbył i z tego co wiem, był całkiem fajny. Jak już promuję te socjale, to też TikToki mamy. Możesz wpaść, fajne są, zobaczyć, obejrzeć. Co myślisz o nowym albumie Otso? To jest całkiem dziwna relacja, ponieważ ten album jest fajny, spodobał mi się, gdy go przesłuchałem, ale jakoś nie przyciąga mnie, żebym do niego wracał często. Nawet pojedyncze numery z płyty, które uzyskały więcej wyświetleń, na przykład Champagne Papi z Okim czy ten numer z Taco, to te numery nie przyciągają mnie do siebie na tyle, żebym poczuł, ej, teraz sobie włączę ten numer, dodam go do swojej playlisty. No właśnie nie mam tak. Nie zmienia to faktu, że album jest spójny, Oki pokazuje bardzo dobrą formę, generalnie produkcja jest na bardzo wysokim poziomie, ale brakuje czegoś takiego, co przyciągnęłoby mnie tam z powrotem. Wiele osób rzuca statement, że jest to płyta roku. Ja osobiście nie zgadzam się z tym, ale uważam, że jest to bardzo solidna płyta i warto jej przesłuchać, jeżeli jeszcze nie miałeś okazji. Co myślisz o nowych numerach Okiego? Nowe numery Okiego są naprawdę mocne, pokazuje, że utrzymuje formę, jednak warto tutaj zaznaczyć, że nie jest to nic takiego, co pokazałoby, ej, Oki jest jeszcze lepszy niż był rok temu, a raczej te numery pokazują, że Oki nie spada umiejętnościowo, dalej dowozi oczekiwania, ale jednak to dalej jest Oki. Chodzi mi o to, że momentami, kiedy raper na chwilę znikał i wracał po jakiejś dłuższej przerwie z materiałem na nową płytę, dużo osób było zajaranych, że wow, to brzmi o wiele lepiej niż wcześniej. W tym przypadku mam wrażenie, że Oki już brzmiał dokładnie tak jak na tych numerach i dużo razy flow, które jest użyte w tych nowych numerach, słyszałem już wcześniej, chociażby w takich numerach jak Siri, czy w jakichś numerach z 2020. Nie pamiętam teraz tytułów, przepraszam, tych numerów było bardzo dużo, ale po prostu niektóre flow, których Oki używa, mam wrażenie, że słyszałem już je kilka razy. Czy to oznacza, że single są słabe, a płyta zapowiada się źle? Oczywiście, że nie. Z niecierpliwością czekam na ten album, ale muszę wam powiedzieć, że bardzo zastanawiam się ostatnio, ile jeszcze potrwa ten prime time Okiego? Czy Oki podtrzyma to zainteresowanie słuchaczy oraz swoje umiejętności przez jeszcze jeden album, a może aż trzy? Właśnie nie wiem. Ciężko mi jest strzelić tutaj jakiś typ i możecie napisać w komentarzu, bo mega mnie zastanawia, co wy o tym myślicie. Chociaż wydaje mi się, że Oki jednak jeszcze długo może być na polskiej scenie na tym ścisłym pierwszym miejscu. Czy tak się w ogóle mówi, ścisłym pierwszym miejscu? Chyba tak się nie mówi. Zanim przejdziemy dalej, zapytam cię o jedną rzecz. Myślałeś kiedyś, jak brzmiałby wyrecytowany tekst rapowego utworu na deskach teatru? Ja też nie, ale wydaje mi się, że całkiem ciekawie.
Ding dong! Nie pojedziesz tą windą.
Już w tą sobotę 20 kwietnia w Teatrze Słowackiego odbywa się charytatywny konkurs recytacji rapu. Jako RapRiver zostaliśmy patronem medialnym tego wydarzenia, a zbierane podczas niego środki będą przeznaczone na pomoc dzieciom z cukrzycą. Jeżeli jesteś z Krakowa albo masz tam blisko i akurat masz wolną sobotę, polecam wpaść na wydarzenie, myślę, że będzie całkiem fajnie. Więcej informacji w opisie tego filmu, a my lecimy dalej z pytaniami. Polski raper z najlepszym flow według was?
Moja odpowiedź nikogo nie zaskoczy. Wydaje mi się, że Oki ma najlepsze flow w tym momencie w całej polskiej rap grze, ale trzeba też pamiętać o trochę starszych graczach. Może nie jest to najświeższe flow, ale bardzo lubię flow Górala, ze względu na to, że byłem na jego koncercie podczas 3 Era festiwalu w Trójmieście i widziałem na koncercie, jak świetnie on po prostu operuje flow na żywo. Chodzi o to, że co innego jest mieć dobre flow na tracku, a co innego jest utrzymać je i dobrze kontrolować oddech podczas występu na żywo. A Góral robił to cały czas, no i w tym momencie wywarł na mnie ogromne wrażenie, więc może ze względu na to, ale dałbym na przykład jego z tej starszej szkoły. Co myślicie o nowym stylu Matczaka i o CBW? Czy powinien iść w tą stronę? Szerzej na ten temat wypowiedziałem się w swoim ostatnim filmie o CBW Mixtape'ie numer 2, ale tak w skrócie wydaje mi się, że jest to spoko kierunek. Nie wiem, na ile jest dobry dla Maty zasięgowo, ponieważ fani Maty, których uzbierał przez te wszystkie lata poprzednimi albumami, raczej nie są fanami tego najnowszego brzmienia. Jak to wyjdzie długoterminowo, czas pokaże, ale podoba mi się to, że Mata stworzył swój własny label, że promuje tam młodych artystów, w których wierzy i że nie stał się więźniem jednego brzmienia, którego oczekiwali od niego widzowie. Widzowie w sensie słuchacze, Boże, jestem przyzwyczajony do tworzenia kontentu. Nie stał się więźniem 100 dni do matury type beatów, tylko zaczął eksperymentować tak, jak mu się podoba i wydaje mi się, że overall jest to dobry kierunek dla niego, a to dla jednostki. Czy KEVLAR planuje w przyszłości robić inne przedmioty niż koszulki? Zdecydowanie tak. Na drugi drop mamy już bardzo dużo pomysłów, jakie inne przedmioty jeszcze możemy wprowadzić do kolekcji. Jeżeli nie wiecie, założyłem ostatnio swoją markę odzieżową. Nazywa się KEVLAR. Na ten moment mieliśmy takie dwa teasy, żeby wybadać rynek i zobaczyć, czy w ogóle się wam to podoba. Pierwszy drop został przygotowany we współpracy z naszym kanałem RapRiver. Na washladach w środku zamiast naszego loga jest nasze logo połączone z logiem RapRiver, więc myślę, że całkiem fajny smaczek dla stałych widzów kanału. Jeżeli chciałbyś powinąć koszulkę, dla pierwszych 10 osób, które użyją kodu KEVLAR, jest 19 zł zniżki, więc wydaje mi się, że całkiem spoko. Link do strony Kevlaru oczywiście na dole w opisie filmu. Tutaj dwa podobne pytania. Jak twoim zdaniem udało się rapocean? Oraz czy będzie rapocean 2? Słuchajcie, jeżeli chodzi o rapocean, uważam, że wyszło zajebiście. Sprzedaliśmy o wiele więcej biletów, niż się spodziewałem. Zrobiliśmy sold out na swoim pierwszym wydarzeniu. Co prawda kameralnym, więc nie jest to jakieś ogromne osiągnięcie, ale jednak pokazuje to, że z waszej strony było zainteresowanie tematem, a my daliśmy radę zorganizować fajny event i niesamowicie cieszę się, że to wyszło i wszyscy dobrze się bawili. Wyciągnąłem już wnioski, co można by skrócić, wydłużyć, co można usunąć, poprawić, żeby event był ogólnie lepszy. Ale wydaje mi się, że druga edycja to tylko i wyłącznie kwestia czasu. Napiszcie w komentarzu, czy byliście na rapocean, czy chcielibyście, żeby to się drugi raz wydarzyło. Jestem bardzo dumny z osób, które grały tam koncert, ponieważ chociażby Nicole, która ostatnio dołączyła do SBM-u, grała swój pierwszy koncert w życiu i muszę wam powiedzieć, że zagrała fenomenalnie. Tak zajebiście bawiłem się na jej koncercie. Koniecznie daj znać na dole w komentarzu, w jakim mieście poszedłbyś na rapocean i jaki artysta powinien być headlinerem następnego wydarzenia. Co sądzicie o karierze Tymka i o tym, jak odszedł od rapu? Tymek to bardzo ciekawy przypadek, no bo tymi swoimi trapowymi, melodycznymi bangerami zdobył ogromną rzeszę fanów i przełożyło się to też na bardzo dużo odsłuchy. Ale jednak z perspektywy czasu po tych 4 czy 5 latach widać, że Tymek nie ma na siebie pomysłu, jest bardzo zagubiony jako artysta. Co chwila zmienia styl, wizerunek, mówi, że będzie już teraz robił tylko i wyłącznie muzykę po angielsku i odchodzi z polskiego rynku. Za chwilę wraca i w My Music dla DJ-a Remo robi fity z ludźmi, którzy byli w SBM Starter w tym konkursie w finałowej dziesiątce. Ogólnie Jest to bardzo chaotyczne, bardzo dziwne i mam wrażenie, że Tymek ma bardzo duży potencjał, ma bardzo duży talent i dysponuje naprawdę ciekawą barwą głosu. Jednak absolutnie nie ma pomysłu na to, w którą stronę iść jako twórca, jest strasznie zagubiony, no i przez to odbija się jak od ściany do ściany. Szkoda, bo rapowo na ten moment jest to niewykorzystany potencjał i trochę zmarnowana kariera, ale jeżeli chodzi o te jego śpiewane utwory, na przykład z Brodką i Urbańskim, no to muszę wam powiedzieć, że zaskoczył mnie swoimi umiejętnościami wokalnymi i wydaje mi się, że jeszcze sporo razy pokaże, że potrafi to robić. Czy Multi oddał wam to 50 tysięcy? Ja zrozumiałem. Zrozumiałem, że byłem po prostu naiwny, bo Michał nie odda nam tych pieniędzy. Postanowiłem posłuchać porady pewnego polskiego rapera, który kiedyś powiedział: daj sobie spokój, małolat. Więc daję sobie spokój, Multi, zostaw sobie to 50 koła. Ale pamiętaj, kogo z nich ukradłeś i kto przez ciebie nie miał najedzenia. Zapamiętaj to. Twoje top 3 obecnie najczęściej słuchanych artystów. Na pewno Lil Yachty, już mówiłem w swoim filmie w Daily grudniowym, że to jest niesamowite w ogóle, jaki on kierunek obrał i jaką przemianę przeszedł jako raper. Jego muzyka jest świetna, jestem od niej chyba uzależniony, więc Lil Yachty na pewno na pierwszym miejscu. Na drugim myślę, że na spokojnie mogę wrzucić Okiego ze względu na to, że wyszły teraz te nowe numery, wszystkie są świeże, podobają mi się, mają wysokie replay value i też Produkt 4.7 bardzo dobrze starzeje się jako album i często do niego wracam. Na trzecim miejscu może dla was zaskoczenie, ale Yayo Mob i Slim Gucci Myron na przykład ze swoim numerem Chorizo. Chłopaki grali na naszym Rap Ocean i całkiem szczerze jestem uzależniony od tych trapowych szlagiero-bangerów od yayo.
Jadę z komendantem, zostaw mi awizo. Zrobić duży papier jest moją dewizą. Ona je moją kiełbachę jak chorizo.
Inspiracje czerpane od Chief Keefa, Soulja Boya, Young Thuga i to wszystko w połączeniu z ogromnym dystansem i niezłą dawką humoru po prostu uzależniło mnie od siebie. Polecam ci sprawdzić numer Chorizo, ale ostrzegam, nie da się go przesłuchać tylko i wyłącznie raz. Kiedy Bart wypierdala z kanału? Człowiek się stara i tak chcą tylko Adriana Sumę.